Hej kochani, witam Was w drugim sezonie kanału Pijana Morana. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość, wejdź na patronite.pl/Morana blog słowiański.
Usiądźcie przy mnie, przy ciepłym płomieniu ogniska. Niech otuli was blask Swarożyca. Będę snuć opowieść o powstaniu świata, o początku. Miód? Dziękuję. Niech ukoi stare spierzchnięte usta, rozwiąże język, udrożni gardło. No już, zbierzcie się wszyscy w kupę i posłuchajcie, jak to było. Dawno, dawno temu, gdy jeszcze nie było ani ludzi, ani zwierząt, ani drzew, ni rzek. Istniała tylko wieczna pustka, ciemność bez granic. Niebo i ziemia jeszcze się nie rozdzieliły, a świat czekał na swoje narodziny. W tej pierwotnej nicości, w bezkresie niczego, narodziło się jajo. Wielkie, magiczne jajo, które miało w sobie moc stworzenia wszystkiego, co znamy. Z bezkresnego chaosu wyłonił się Świętowit, Bóg czterech światów i czterech kierunków, władca świata, w mocy pierwszy i bez granic. Świętowit rozdzielił wiecznych kochanków, niebo od ziemi, górę od dołu, dzień od nocy. Z części skorupy powstały gwiazdy, z wnętrza jaja bezkresny wszechocean. Z mej skorupy narodził się wszechświat, przestrzeń, czas i wszystko, co istnieje ponad i pod nami. Stworzyłem niebo, gwiazdy, przestrzeń, ale jeszcze brakowało świata, gdzie mogły żyć istoty i rosnąć lasy.
Moja praca jednakoż skończona. Teraz odejdę, aby trwać jako obserwator i sędzia. Z jaja Świętowita narodził się więc cały wszechświat, ale ziemia i życie wciąż czekały na swoich twórców. Tymczasem na niebie i w skorupach, na wszechoceanie budziła się powoli rywalizacja między dwoma potężnymi bliźniętami, jasnym i groźnym Perunem, bogiem burzy i błyskawic, i ciemnym Welesem, panem podziemnego świata i magii. Welesie, bracie, czas stworzyć ziemię, na której wszystkie istoty będą żyć pod moim okiem. Ja dam im światło, niebo i siłę, by wzrastali w potędze. Nie, Perunie, ja uformuję ziemię z tajemniczych głębin, napełnię ją rzekami, lasami. To ja znam prawdziwe życie, cykle śmierci i odrodzenia, magię i przemianę. Nie pozwolę, byś sam decydował o losie świata. Władza nad stworzeniem musi być jedna. Moja. Władza bez równowagi jest pustką. Świat musi mieć światło i cień, burzę i spokój, życie i śmierć. Walka zadecyduje, jak świat powstanie. Tak rozpoczęła się walka między Perunem a Welesem. Trwała ona wiele czasu. Nie było bowiem jeszcze dni i nocy, żeby ją zmierzyć. Błyskawice rozświetlały ciemności, a niebo drżało pod stopami walczących bogów ze strachu i zgrozy. W końcu zmęczeni walką zgodzili się połączyć swoje siły i stworzyć świat wspólnie, choć brakowało im równowagi i harmonii.
Ja dam ludziom słońce i niebo, siłę i odwagę. A ja przyniosę ziemię, rzeki, lasy, duchy i magię przemian. Weles ujął ziarno z dna wszechoceanu, lecz jego moc była niczym bez pomocy Peruna. Ciemny z braci dwukrotnie próbował stworzyć świat jedynie za pomocą własnej magii, ale to słowo jego brata miało moc tworzenia. W końcu wyrzekł: w imieniu swoim i Peruna niech się stanie ziemia. Tak więc z mocy Świętowita, współpracy Peruna i Welesa powstał świat, żywa ziemia, choć pusta i surowa. Lecz pan podziemia nadal chciał władać samosam. Próbował zrzucić śpiącego brata do wód wszechoceanu, lecz gdzie go nie zepchnął, tam ziemia się rozciągała. Zeźlony Perun krzyknął w końcu: dość tej ziemi! I zastygła ona, spokojna w swojej formie. I chociaż bogowie czasem się spierają, siły świata pozostają w równowadze, mimo przechylającej się raz na jedną, raz na drugą stronę szali. Tworzą dzień i noc, światło i cień, życie i przemijanie. Pamiętajmy o pradawnych opowieściach i o tym, że każdy z nas jest częścią wielkiego, zaczarowanego świata, powstałego z jaja Świętowita i kształtowanego przez moc Peruna i Welesa. Wiele pokoleń słuchało tej opowieści, przekazując ją z ust do ust, aż po dziś dzień. I tak kończy się nasza opowieść o powstaniu świata z jaj. Pamiętajmy, że każdy z nas jest częścią tego pradawnego cudu, dziedzicem światła i cienia. Tak, tak, mamy w sobie światło Peruna i mrok Welesa.
Ale to już zupełnie inna opowieść.
Syreckiej puszczy stoi dom wyniosły. Z ojca, dziada i pradziada kup się tutaj wrosły. Syreckiej puszczy dzieciu tam kołata. Jedź tej puszczy wyjdą kupce, będzie koniec świata.